Marta Nawrocka znów pojawiła się na oficjalnym wydarzeniu w Pałacu Prezydenckim, tym razem goszcząc panie ambasador oraz współmałżonków szefów misji dyplomatycznych. Spotkanie odbyło się w środowy wieczór i miało charakter reprezentacyjny. Pierwsza dama postawiła na elegancką, granatową kreację, która podkreślała formalny charakter uroczystości. Ostatnie tygodnie są dla Marty Nawrockiej wyjątkowo intensywne. Na początku grudnia wraz z prezydentem Karolem Nawrockim uczestniczyła w akcji Betlejemskie Światło Pokoju, podczas której harcerze przekazywali symboliczny płomień do Pałacu Prezydenckiego. W kolejnych dniach pierwsza dama brała udział w wielu wydarzeniach charytatywnych i kulturalnych, budując swój wizerunek zaangażowanej i aktywnej reprezentantki państwa. W środowy wieczór jej stylizacja oraz sposób przyjęcia gości ponownie zwróciły uwagę obserwatorów, podkreślając spokojny, elegancki styl, z jakiego pierwsza dama zaczyna być coraz częściej znana.